Siemano, z tej strony Wowka. W tym odcinku do wygrania macie Paysafe Carda o wartości 20 zł. Wystarczy, że zostawicie lajka, suba z dzwoneczkiem, a jaki komentarz dowiecie się w trakcie odcinka, więc oglądajcie do końca.
Siemano, z tej strony Wowka, jesteśmy na G4 Skinsie i będziemy otwierać jedną z najlepszych skrzyneczek all-inowych, którą spotkaliśmy, a dzisiaj faktycznie się to okaże, czy jest najlepsza, czy nie. Po wejściu na stronę kod promocyjny, tej kod WOWKAETY, kod daje wam, słuchajcie, dodatkowe 5% przy doładowaniu, jeśli ktoś chce wpłacić, to może sobie kliknąć, doładuj. No i tutaj macie Blika, PaySafe Carda, bezpośrednio karty podarunkowe, Zena, opłatność skinami, Skirlem, SMS-ami i krypto, więc możliwości jest naprawdę bardzo, bardzo dużo. A my przechodzimy, słuchajcie, do skrzyneczki z kategorii All In Luxury, którą otwieraliśmy i naprawdę było bardzo, bardzo ciekawie, dlatego dzisiaj zrobimy sobie.
A żeby wygrać PaySafe Carda, napiszcie, ile razy w tygodniu macie matematykę, a jeśli nie macie, to napiszcie nie mam i obok liczbę od 7 do 14.
Przynajmniej na początku odcinka. Teścik właśnie tej skrzyneczki troszeczkę większy niż ostatnio. Zadysponujemy troszeczkę większym budżetem. No i sprawdzimy, jak to faktycznie nam wyjdzie. Koszt skrzyneczki 266 zł. Skiny, które tutaj wypadają, mogą to jak to powiedzieć? Już nawet nie mam słów do tego, ale zobaczcie, zrekompensować, o, na przykład. Tutaj macie skiny, które wypadają, gdzie jest 90% szans właśnie, że wypadnie skin o wartości 12 groszy, a reszta, no to już jest naprawdę bardzo, bardzo przyjemna sprawa. Więc jeśli już nie widzimy tamtego skina, znaczy, że będzie coś fajniejszego. AWP Fade bardzo blisko, ale nie tym razem, słuchajcie, nie tym razem. Nie, możemy sobie liczyć na niego, ale jeśli może nie chcieć nam wypaść. Dobra, dobra, Skar nas prześladuje. Na razie Skar nas prześladuje. Tak szczerze mówiąc, to jest MP9. Ile kosztujesz? 5 koła chyba, tak jest, słuchajcie. MP9 Wild Lily, 5777 zł wartość z tego skina. Totalnie się nie spodziewałem tak drogiego skina. Ja tutaj wiecie, tak liczyłem, mówię, 600 zł wypadnie skin, to ten 1300, jak będzie dużo farta, a my prawie najlepszy skin trafiliśmy. 5700, jeszcze mamy 3600, więc troszeczkę tych skrzyneczek jeszcze będzie, więc może być tylko lepiej. Nie, zobaczymy, zobaczymy. No dobra, teraz ponownie wracamy do rzeczywistości, gdzie wypadasz nam Skar. Przepraszam bardzo. Aż tutaj upadła lampeczka, przepraszamy bardzo.
Dobra, <laughs> idziemy dalej. Oj, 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 ale mocno. Nie spodziewałem się, że będzie aż tak mocno. Czy będzie tylko ten jeden skin? A może nawet być, słuchajcie, i tak nie jest dobrze. <clears throat> No ale fajnie, jakby coś jeszcze ciekawszego nam tutaj wypadło. No wiadomo, nie liczę na kolejne te Wild Lily MP9, bo wiadomo, to jest ciężka sprawa, że taki skin wypadł w ogóle. Jakie to są szanse? 1%, 1 na 100. 1 na 100 skinów to jest, słuchajcie, te Wild Lily z tej skrzyneczki. Dobra, lecimy dalej, lecimy dalej i tutaj oczekujemy. To rzuć g4skins jeszcze coś tam. Dobra, Hot Rod będzie, Hot Rod ile aktualnie kosztuje? Słuchajcie, mamy Hot Roda o wartości 3900 zł. Ta skrzynia to jest totalny hit, słuchajcie, to jest totalny hit, totalny hit. Ale robota jest zrobiona, widzowie, ale robota jest zrobiona. Ja obstawiałem, mówię, kurde, wyjdę se może tak na zero z tego odcinka, no albo na taki delikatny profit. Patrzcie, co się dzieje, słuchajcie, Hot Rod i Wild Lily. Totalnie mega drogie skiny, to są tak drogie skiny. Nie, wiadomo, wydaliśmy troszeczkę, ale jeszcze mamy szansę na kolejne skiny. Dobra, idziemy z tym, kolejny Scar, więc powrót do rzeczywistości. No ale ta skrzyneczka ma potencjał, to było widać po tym, co się działo w poprzednim czy dwa odcinki temu otwieraliśmy tego Olina. Już nawet nie pamiętam. W poprzednim odcinku lub dwa odcinki temu, no już tu, słuchajcie, tam widzieliśmy, co się dzieje, wtedy akurat takie dobre skiny mi nie leciały, no ale i tak było naprawdę dobrze, więc jeszcze mamy 1200, okej, więc zobaczymy, Wild, nie, no nie będzie Wild Lily, bez przesady, ale jeśli tak jestem bardzo zadowolony z wyniku, który tutaj udało się osiągnąć, naprawdę bardzo, bardzo dobrze, naprawdę bardzo dobrze. I jeszcze coś ciekawszego będzie, 961 mamy, więc trzy skrzyneczki jeszcze będą, trzy skrzyneczki jeszcze będą, więc jest ciągle szansa, że trafimy coś jeszcze, dobra. Jest profitowy skin, nie jest skinem na 1900, 1980, czyli pozwracało nam bardzo dużo skrzynek, bardzo dużo skrzynek nam to zwróciło, więc ten skin, ten może sprzedamy, ten może jeszcze sprzedamy i otworzymy sobie jeszcze więcej, jeszcze więcej tych skrzynek, bo naprawdę wychodzi na to, że faktycznie warto to otwierać. Ja i tak będę miał bardzo dobrą sytuację, nawet jeśli teraz nie wypadnie mi jakiś ciekawszy skin, więc tak, ponownie słuchajcie, kolejne skrzynie lecą, a co słuchajcie, a co? Musimy to przetestować jeszcze mocniej, jeszcze mocniej, no jeśli faktycznie to tak wychodzi, to trzeba, słuchajcie, to trzeba. I tak tamte skiny łącznie mają wartość chyba 10 tysięcy złotych, więc naprawdę potężnie, bo zaczynaliśmy mając 5 koła, więc dwukrotny profit zrobiony na tej skrzyneczce. No skrzyneczka będzie na pewno użytkowana, nie ma co się oszukiwać, Ale jeszcze zobaczmy, jeszcze przede mną są jeszcze jakieś skiny, może coś jeszcze wypadnie. Bardzo bym chciał, żeby to nie były skary, bo jeszcze będziemy mieli 3, 4, 4 szanse, tak? 4 szanse będziemy jeszcze mieli, oprócz tej, więc jeszcze będzie tych szans naprawdę dużo, a jest 10% szans na to, coś wypadnie, czyli tam można tak niby policzyć, że to 40%, ale to nie jest 40%, bo to tak nie działa, więc lecimy, dobra. Znaczy tak nie działa, no w sumie tak działa i nie działa, można powiedzieć. No ale okej. Skar kolejny, 547, okej, czyli jeszcze jedna i jeszcze jedna, dobra. Trzymajmy kciuczki, żeby coś jeszcze było. Nie, dobra, nie będzie emeczki. Już myślałem, że będzie, a ta emeczka też swoje kosztuje. Nie ma co się oszukiwać, nie, bo naprawdę kosztuje troszeczkę taka emeczka. Aj, dobra. Dobra, nie udało się więcej, nie udało się więcej, nie ma co się oszukiwać. Nie, więcej już nam nie wypadło, ale kurde, totalny sztos, słuchajcie, totalny sztos, to co się tutaj wydarzyło. Nie wiem, czy zrobimy jeszcze sobie jakiegoś, no nie chcę, dobra, nie chcę sprzedawać tych skinów, przynajmniej aktualnie, nie, chyba że sprzedamy coś z tych starszych skinów, które aktualnie mam. I zrobimy sobie, dobra, czekajcie, kontrola fajnego jakiegoś, bo możemy, kto nam zabroni. Jakiś fajny kontrol bym chciał. Mamy 600, to chciałbym skrzyneczkę powiedzmy za... O, nie no, 4 koła za 2,5 jakiegoś skina, co by tutaj było, okej. Karambit, Talon Knife, Bowie Knife Slaughter, okej, Bowie Knife Slaughter, albo nie, dobra. Ursus Knife, Marble Fade, to mnie interesuje. No i w drugiej skrzyneczce interesuje mnie SG553 o wartości 52 groszy. Dobra, skin, który wybraliśmy, jest naprawdę mocny, ale zobaczymy. Zobaczymy. 22%, że wypadnie skrzyneczka właśnie z Terro, no i 78 na CT. Więc trzymamy kciuki, ten odcinek może jeszcze pięknie się zakończyć, więc kciuki są trzymane. No i na sam koniec, no nie, dobra, nie tym razem, nie tym razem, no ale warto było spróbować. Pamiętajcie, że na G4Skinsie ciągle trwa event, możecie sobie wbijać, za doładowania dostajecie punkty, za otwieranie skrzyneczek eventowych dostajecie punkty, no, otwierając skrzyneczki możecie wybrać sobie drużynę, najlepsza drużyna po prostu zgarnia całą pulę do wygrania. Możecie tutaj otwierać pojemniki, w generatorze generować sobie skiny za po prostu żetony, które dostajecie właśnie za doładowanie i otwieranie skrzyneczek, a możecie trzymać i zająć miejsce w rankingu. Ode mnie to tyle, dzięki za oglądanie, subujcie, lajkujcie, na razie, siema i cześć.